Jedziemy dalej!
Jesteśmy w Nysce, Woodstock, przystanek Woodstock, 20. jego odsłona. Kolejny fantastyczny artysta zasiadł na naszej wygodnej kanapie w naszej pięknej Nysce. Witam Ciebie, Michale.
Tak, dzień dobry, dobry, bardzo miło.
Jak kanapa, okej?
No wiesz, tutaj wypas, ja pamiętam w 80 którymś roku jeździłem, pracowałem w tej filharmonii, jeździliśmy po szkołach świętokrzyskim, dając tak zwane audycje, czyli tam graliśmy klasykę, jeździliśmy Nyską, ale ta to jest w ogóle, wiesz, kurde, diody w ogóle, co ty, to nasza to była taka, wiesz, taka true. <laughs>
<laughs> No wiesz, takie siedzenia były też takie tutaj, czy ten?
Tak, siedzenia były takie pojedyncze, z takiego sky, ale takiej powycieranej, takiej przedzieranej. Fajnie, fajnie było. Zwłaszcza w zimę, jak nic nie żeby było zimno jak cholera w tej Nysce.
Właśnie, to jest prawda. Słuchaj, właśnie zszedłeś ze sceny woodstockowej. Wiem, że pytanie jest banalne, ale myślę, że każdy muzyk, bez względu na to, czy rozpoczyna swoją przygodę z muzyką, czy takim doświadczonym, jakim ty jesteś, wchodząc na taką dużą scenę i widząc tak dużo ludzi, ma jakieś wrażenia. Chciałbym, abyś opowiedział o swoich wrażeniach.
No, to niesamowite, to tak naprawdę ciężko to opisać. Powiem wam jedno, że jednak rozmiar ma znaczenie.
Mhm.
I jak wychodzisz i widzisz rozmiar tego festiwalu, widzisz to morze, ocean głów, ludzi, którzy idą w pogo, klaszczą, bawią się razem z tą, przeżywają to, bo widać po mimice też, po ruchach.
Mhm.
To po prostu tak nakręca, daje takiego kopa, no niesamowitego, że to no nie ma co, no to jakbym zatańczyć architekturę, prawda? To nie da się opisać tego słowami, to po prostu trzeba przeżyć. Nie?
Słuchaj, powiedz mi, czy na przykład czy można na przykład nazwać twoje koncerty, że to są koncerty edukacyjne, ponieważ przerzucasz klasykę?
Ja wiesz co, ja bym tak bardzo nie wchodził w takie górnolotne słowa, że edukacja i tak dalej, bo może bardziej zaciekawienie, żeby część ludzi jak posłucha, że kurczę, ale zarobi się przy tym Paganinim, czy tam przy Vivaldim, czy przy tym, że kurczę, jaka to energetyczna muzyka, jak tam emocje i tak dalej.
W cudzysłowie edukacja. O, no, może tego słowa mi brakuje. Mhm.
Pójdę, posłucham albo na płycie, albo do Filharmonii na koncert, zobaczę, bo akurat grają u mnie też, to zobaczę, jak to naprawdę brzmi, jak to powinno być naprawdę zagrane, nie?
No.
I czy tego Beethovena, czy coś, i się okazuje, że bardzo dużo ludzi pisze do mnie mailem, mówi, miałeś rację, kurde, że ten koleżka, no Beethoven, czy tam, nie wiem, musiał naprawdę sporo przeżyć w życiu, bo w tej muzyce, wiesz, jest tyle rzeczy, że czuję ten wspólny mianownik, też przeżyłam, czy przeżyłem takie sytuacje, nie?
Mhm.
I ta muzyka mi pomaga, nie?
Mhm.
Także no to niesamowite rzeczy.
Super.
Ale to nie jest tak, że ja mam jakąś misję, czuję misyjność jakąś do spełnienia.
Mhm.
Po prostu mam wykształcenie i wychowanie muzyki klasycznej i ona ciągle mi tam siedzi z tyłu głowy, że po prostu no aż się czasem, kurde, słucham, ale chciałbym to zagrać tak, a tak ciężko, na ostro.
Mhm.
I robimy to, nie ma co tam w ogóle, trudno.
Niech się tam, wiesz, przewracają w grobie ci wielcy, ruch to zdrowie, więc może im pomoże, nie?
No i myślę, że nie. Myślę, że dokładnie.
No.
A powiedz mi, a jak z twoimi muzykami, bo wiesz, bo pewnie mają zapędy do tego, żeby przyłożyć i zaśpiewać metalowo, a tutaj jednak, wiesz, jednak klasyka. Myślę, że są już tak wkręceni, że kurde, dobra, będzie czad.
Nie, no wiesz co, tak, ale na tym polega w ogóle, wiesz, no już wiele osób mówi, wiesz, Jelonek, weź wokal, zaśpiewajcie jakieś piosenki, ale ja już grałem w zespołach, w których jest wokaliści, wokalistki i gramy, więc po co mam, po to zrobiłem, wiesz, ten projekt, żeby instrumentalny i żeby to był instrumentalny, wiadomo, że raz na jakiś czas to zaśpiewamy razem, prawda?
No. Projekt, żeby właśnie... No tak.
Natomiast no, jest takie powiedzenie, lepsze jest wrogiem dobrego, nie? I czasami łatwo coś ulepszyć, tak wiesz, w cudzysłowie, nie? I wcale nie zawsze to się sprawdza, ale nie stronię przed jakimiś wokalno-instrumentalnymi utworami. Mana Mana na przykład, no.
Słuchaj, to bardzo... O, właśnie słyszeliśmy. No i przede wszystkim powiem szczerze, że akurat końcówkę słyszeliśmy, bo tutaj wiadomo, pracujemy, ale Daddy Cool jak Daddy Cool, ale tak pięknego 100 lat to dawno nie słyszałem i za te 100 lat serdecznie dziękuję.
<laughs> Daddy Cool. A,
Piąteczka.
Na komunii brata złamałem składaka bierzmowanie, stryja rozwaliłem. Jestem diabłem, jestem diabłem, jestem diabłem, jestem. Jestem diabłem, jestem diabłem, jestem sąsiadem, stukam w kaloryfer.